Witam Was serdecznie w kolejnym, w kolejnym odcinku o składaniu trzydziestki. Powiem Wam szczerze, że trochę się napaliłem na ten zestaw tych numerów, tych czterech kolejnych, czyli dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi, bo źle doczytałem informację. <clears throat> Dlaczego źle? Bo była informacja gdzieś tam na stronie wydawnictwa, że z numerem bodajże dwudziestym czy dwudziestym drugim, nie, dwudziestym chyba, z dwudziestą przesyłką tam było napisane, <laughs> będą elementy pługa. No niestety nie ma elementów pługa, bo to nie numer dwudziesty, tylko przesyłka dwudziesta, a teraz jesteśmy chyba na etapie, nie wiem, może dziesiątej przesyłki? Ciężko mi powiedzieć. Ale co my tu mamy teraz? Postawiłem sobie tą resztę tej trzydziestki, bo na razie póki co wszystko się dzieje przy silniku, ale żeby jakieś tam tło było. Jak zwykle, jeśli chodzi o gazetkę, no to trochę historii, nasze mazurki gąsienicowe, to też na ten temat artykuł pamiętam jeszcze kiedyś, dawno, dawno temu o K D trzydzieści pięć i tam zahaczył o Mazurka, pisał Rafał Mazur. To jeszcze taka była dawna strona klubu Traktor i Maszyna, traktor kropka lipno kropka p l, pamiętam ten adres i tam taki artykuł był, nawet miałem przyjemność troszkę tą stronę administrować, tą starą, bo później ona została zaktualizowana do nowej, nowej wersji, to już ponad moje możliwości, że tak powiem, zresztą to już później inne osoby się tym zajmowały. Co tutaj? W pierwszym numerze mamy pojemnik na baterię, czyli będzie to elektryczna trzydziestka. No w dobie tych dzisiejszych ekologicznych szaleństw to myślę, że, że ciekawie. Oczywiście chodzi tutaj o oświetlenie, oczywiście. Te baterie będą służyły do oświetlenia. Myślę, że nic innego tutaj nie będzie oprócz oświetlenia. Kolejny numer, model tutaj ciągniki Lamborghini, bo zdaje się, że tak powinno się to odczytywać. W ostatnim czasie bardzo duże zamieszanie, można powiedzieć, na, jeśli chodzi o, o tą markę ciągników, ten segment ciągników tej marki, tych starych, w internecie zrobił ciągnik, który zdaje się nawet jest z podpisem tego, tego założyciela chyba tej, tej marki. Powiem szczerze, nie jestem zbyt biegły, dlatego, <clears throat> że dla mnie te ciągniki, mimo że oczywiście bardzo unikatowe i z dzisiejszego punktu widzenia takie wow, no bo to firma robiła, czy robi, nawet nie wiem, sportowe samochody, natomiast takie mam wrażenie, że trochę to jest wszystko nakręcane, ten szał wokół tego egzemplarza, tego ciągnika jest nakręcany nie, z, nie przez miłośników traktorów, bo powiem szczerze, jak udostępniłem zdjęcia, to jakiegoś tam większego szału, mam wrażenie, ten egzemplarz nie zrobił wśród miłośników traktorów. Traktor jak traktor, dla nas Powiedzmy, może kolekcjonerzy z Polski patrzą jakoś tak inaczej. No ja tak patrzę trochę swoim, to, to nie jest obiektywne to, co mówię, ale jednak no, sentyment żaden do tych traktorów. E, oczywiście szacunek się należy jako, jako że jest to, jest to bardzo taki, no, marka znana i tak dalej. Przede wszystkim zabytek, no, obiekt z czasów minionych. Natomiast mam wrażenie, że to właśnie miłośnicy samochodów bardziej nakręcili taką legendę wokół tych traktorów Lamborghini, gdzie one jednak chyba bardziej samochody robią szał tak na świecie. Tradycyjnie troszkę zdjęć. W ostatnim, w ostatnim odcinku Wam opowiadałem o takiej gafie troszkę, o takiej gafie, która się przytrafiła w jednym z, no, z wydawnictw na temat Ursusa <laughs> i powiem Wam szczerze, zdziwiło mnie troszkę, ale to zaraz Wam pokażę, bo przejrzałem na szybko te gazetki. Tu mamy Zetora dwadzieścia pięć, historię. Pamiętam tego Zetora pomarańczowego. Kiedyś była taka impreza Zetor Traktor Show, relacjonowana przeze mnie też na naszym portalu, portalu retrotraktor kropka p l. Ja specjalnie w zasadzie pojechałem do Śmigla. Pamiętam, bo to po Polsce jeździło. Do Śmigla pojechałem specjalnie. E, jeszcze wtedy zdaje się nie byłem, na, znaczy byłem mobilny, bo miałem prawo jazdy, pojechałem sam, natomiast wiecie, jak się chodziło do szkoły, to tak człowiek miał ograniczony budżet i tak dalej. Jest taka wyprawa, e, no to było jakieś tam, jakieś tam wyrzeczenie i pojechałem specjalnie z takim, nie, no jak to pojedzie Zetor, e, taki z Zetora zabytkowy, to na pewno będzie wow. I sobie tam podpatrzę różne rozwiązania. Okazało się, że wiecie, no da się go zrobić lepiej. Oczywiście jest ładnie tak cukierkowo zrobiony, bardzo mi się to podobało, natomiast błotniki, to ta deska rozdzielcza, takie detale to naprawdę oprócz opon w zasadzie tych oryginalnych przednich to nic na mnie tam takiego wielkiego wrażenia nie zrobiło. Aczkolwiek później się dowiedziałem, że to nie jest typowy egzemplarz z Muzeum Zetora, że wiecie, że tam został odstawiony z linii produkcyjnej na pamiątkę i po latach odrestaurowany. Nie, to są w tej galerii Zetora mm, ciągniki, które prawdopodobnie z tego, co mi gdzieś tam przekazał taką informację, udostępnione przez kolekcjonerów. Także no, szacunek, jest fajnie, e, mówię, dokładnie zrobiony i tak dalej, estetycznie, e, ale ma pewne szczegóły takie, które ja akurat e, może źle odebrałem ten egzemplarz, nie dlatego, że on jest źle zrobiony, bo naprawdę wysoki standard trzyma tej, tej dokładności, takiej mówię, naprawdę starannego wykonania. Natomiast ja się spodziewałem, że jak pojadę, to zobaczę taki, takiego Zetora no sto procent oryginał. I się wtedy zawiodłem, pamiętam, ten, tym pomarańczowym egzemplarzem, aczkolwiek w tej kolorystyce bardzo, bardzo mi się podoba. A jeszcze do tego, do tamtego czasu nie widziałem żadnego innego Zetora na żywo takiego w prawie w stu procentach zachowanego. Później udało mi się między innymi Zetora Bociana, tak zwanego, takiego dwadzieścia pięć K zobaczyć. On zresztą był też relacjonowany na forum naszym, ale Ale właśnie wtedy to mnie troszkę tak zawiodło. Przeczytam sobie ten artykuł tak od deski do deski z ciekawości, bo no jest to jednak jeden z ciągników bliższych memu sercu, więc jestem ciekaw, co tutaj ktoś na ich temat napisał. Tutaj mm, troszkę jest błąd, już widzę, bo jest podpis, że Zetorów pierwszej serii nie, nie wyposażono w rozrusznik, aby uruchomić silnik, należało zakręcić korbą i tak dalej. Oczywiście pasuje to, bo Zetor piętnaście był odpalany korbą, natomiast to jest Zetor piętnaście, więc, więc tutaj troszkę, troszkę podpis może się nie spasował, natomiast mm, mając co nieco doświadczenia, jeśli chodzi o wydawnictwa takie gazetowe, e, czasopisma e, i pisanie też do takich czasopism, wiem, że to wiecie, nie zawsze jest wina autora, nie zawsze jest wina wydawnictwa e, i w zasadzie czasem mimo dokładania wszelkich starań po prostu na którymś etapie gdzieś coś zawiezie, komu-, zawiedzie komunikacja, czyli albo ktoś po prostu źle coś przeczyta, pomyli zdjęcia, no wiecie, człowiek jest tylko człowiekiem, natomiast wiem, jak to wygląda od strony gazet, zresztą stare książki i do dzisiaj też, chociaż mało się spotyka dzisiaj już tak zwanej erraty w książkach, wklejonej w starych książkach, to jest bardzo cenne, szczególnie w tych poradnikach różnych, chociaż one też mimo tych errat zawierają błędy, ale widzicie, tyle korekt, tyle sprawdzania i tak dalej w wydawnictwie, a zawsze jakaś karteczka z błędami się też trafia. W czasopismach oczywiście się tego nie stosuje. Naprawa Ursusa C czterdzieści jedenaście w Krośniewicach, Spółdzielnia Kółek Rolniczych. I to będzie w tym ostatnim na ten, na dzisiaj dwudziestym drugim numerze Władimirec, ale nie o tym chciałem. Mianowicie, gdzie tu są te stare zdjęcia. I mówiłem Wam o tym, że tam w, tej, w tym wydawnictwie Ursusa było coś takiego, że Ursusy w polu podczas pracy, coś takiego, nie pamiętam dokładnie tego, a nie mam tej książki tak pod ręką, żeby Wam pokazać. Natomiast były tam Zetory pięćdziesiąt Super i tutaj jest podpis Ursus C trzysta pięćdziesiąt pięć z trzyskibowym pługiem sfotografowany na polu w okolicach Puław, siedemdziesiąty rok. Pług się zgadza, natomiast nie jest to Ursus trzysta pięćdziesiąt pięć, tylko jest to Zetor pięćdziesiąt Super. I tutaj powiem tak, mm, miałem okazję nieraz rozszyfrowywać jakieś zdjęcia stare, czy też nadsyłane przez naszych widzów, czy też czasem w jakiejś tam współpracy z, z takimi galeriami starych zdjęć, więc wiem, że one czasem no, widnieją przez jakiś czas w internecie źle podpisane. No i stąd może takie się trafiają gafy. Natomiast no, wyłapuje się to dość szybko. Myślę, że ktoś, kto zainteresowany jest, to na pewno mu to jakieś tam skazy, że tak powiem, nie wprowadzi go to jakoś mocno w błąd, tylko na pewno to wyłapiecie. Dość charakterystyczna jest ta sylwetka tego Zetora pięćdziesiąt Super, więc myślę, że, że będzie ok.
No i co, w zasadzie możemy przejść do, do składania. Ja już mam elementy rozpakowane, sobie tu spakowałem w taką paczuszkę, w, taką, w taki kartonik tutaj. Nie kartonik, tylko w sumie taką wytłoczkę, w której są te numery, te, te części. I teraz, jeśli chodzi o kolejny numer, dwudziesty trzeci, bo to będzie dwudziesty trzeci, czwarty, piąty i szósty. Tam będzie między innymi wspornik, elementy wspornika osi przedniej, czyli być może będzie można już połączyć silnik z osią. To byłoby, powiem szczerze, fajne, bo, bo ten model by zyskał na, na takiej, jakby to nazwać, stabilności, bo widzicie, teraz to wszystko jest takie, no nie, niezbyt fajnie się to trzyma. I co jeszcze chciałem dodać? Nie wiem, czy tu jest gdzieś na zdjęciu, ale ostatnio czytałem na tym forum, na tym forum, które jest, zresztą u nas na, na naszym też, ale na Facebooku, taka grupa odnośnie tego modelu i ktoś tam pisał też komentarz pod, naszy, pod naszym filmem ostatnim na temat tego, że Ursus będzie niekompletny, ta trzydziestka. Dlaczego niekompletny? Bo gdzieś tam się pojawiła w którymś numerze, czy też w materiałach prasowych na stronie internetowej, pojawiły się zdjęcia, gdzie widać ten model bez pługa, z przyczepą i brakuje łączników dolnych, łącznika centralnego i wieszaków przy tym ciągniku. Myślę, że wiecie, jest to gdzieś tam może niedopatrzenie, nie wiem, na, na etapie fotografowania czy czegoś tam, nie wiem. Dowiem się, a staram się dowiedzieć tego od wydawnictwa. Jak tylko się dowiem, to Wam w którymś z kolejnych odcinków powiem. Natomiast wydaje mi się, że to raczej niemożliwe, żeby, skoro są zdjęcia z pługiem, nawet tak jak to przed chwilą tu widoczne, i widać te łączniki, to żeby gdzieś tam w, w wersji bez pługa one nie były dołączone. To jest raczej, raczej byłoby absurdalne, więc nie sądzę, żeby był to powód do zmartwień. Sądzę, że być może w kolejnych, bo widzicie, póki co nie mamy w ogóle elementów tyłu do składania, więc sądzę, że gdzieś tam w przyszłych, w przyszłych numerach, jak już będziemy na etapie podnośnika, że to gdzieś tam się po prostu pojawi. A że na zdjęciach tak to wygląda, troszkę mylące może być czasami, bo ja już w ty, na dzień dzisiejszy sam nie jestem do końca pewny, bo była wersja testowa tego modelu. Pojawiły się jakieś tam pierwsze modele, dopiero po jakimś czasie, jak był zbadany rynek, jeśli chodzi o zainteresowanie, to dopiero wydawnictwo wprowadziło oficjalnie ten model. Tam nie wiem, ile się pojawiło tych pierwszych numerów, ale zdaje się, że była też maska wypuszczona i tam był jakiś inny napis, no były jakieś szczegóły, które się różniły względem tego modelu, który teraz jest wydawany, a w materiałach prasowych, szczególnie na stronie internetowej, przynajmniej na samym początku były te różnice widoczne, więc wiecie, to czasami może być jakaś tam gafa grafika.
I co teraz? Aha, ja sobie tu odłożyłem gazetki, a troszkę za wcześnie, bo muszę się tutaj tym posłużyć. Ja sobie naszykuję teraz te elementy do konkretnego modelu, no i będziemy składać. Na pewno już widzę, że trzeba coś tutaj zdemontować czasowo. Rozrusznik zdaje się, bo poprzedni, jeden z poprzednich numerów jakby nakazywał zmontowanie tego, natomiast teraz podłączenie wymaga demontażu. No i przystępujemy do składania. Tutaj jakiś przewód trzeba było przełożyć po zdemontowaniu rozrusznika i po jego założeniu będzie można rozrusznik z powrotem można zamontować. Być może by się to udało bez demontażu, chociaż nie wiem, może byłoby to trudniejsze, bo te wtyczki są dość małe, ale, ale jednak mimo wszystko, skoro piszą, że trzeba zdemontować, to pewnie, pewnie rozpędzono się poprzednio za bardzo z montażem, jeśli chodzi o instrukcję. Yy, więc ja montuję z powrotem rozrusznik. Tutaj ta śruba od wewnątrz to tak trochę mi przypomina to mocowanie, jak to w Zetorach dwadzieścia pięć jest taka zagadka dla niektórych, ponieważ tam rozpoławiając silnik od obudowy sprzęgła, rozrusznik tam jest nietypowo, bo tutaj mamy w większości generalnie traktorów mamy rozrusznik tak zamontowany, że jest to po stronie silnika jakby rozrusznik. Czyli jak mamy silnik, to dziób rozrusznika, którego tutaj oczywiście nie widać, jest skierowany do tyłu. W Zetorach dwadzieścia pięć rozrusznik jest po prawej stronie u góry obudowy sprzęgła, czyli tak tutaj, gdzie mam śrubokręt, i on jest dziobem do przodu. Przez to jest dzisiaj problem, bo ten rozrusznik się obraca w innym kierunku. Mimo że wygląda praktycznie tak samo jak rozrusznik R siedem znany z czterdziestki, ale to odsyłam Was do odcinka na temat tych rozruszników, nie będę się powtarzał. I tam jest taka ciekawostka, że obudowę sprzęgła jak skręcamy z silnikiem, to jedna ze śrub jest jeszcze pod rozrusznikiem, że trzeba wykręcić rozrusznik i tam włożyć, gdzie jest ten, to wycięcie takie, to, to, ten nadlew, gdzie wkładamy dziób rozrusznika, tą głowicę, to tam jest jeszcze jedna śruba, której często w rozbieranych Zetorach, takich, które już później gdzieś tam były ileś razy robione i ktoś, może nie chcę powiedzieć, że niedokładnie, bo, bo ta śruba naprawdę może narobić ambarasu i czasami lepiej jej faktycznie nie wkręcić, bo ona niewiele zmieni na wytrzymałości, tym bardziej, że to jest w górnej części ta śruba, nie w dolnej. Jednak traktor przy stawaniu dęba i tak dalej, jak opada, to, to dolne śruby najbardziej cierpią. To nieraz słyszałem, że były przypadki, że prawie rozerwali łomami te silni-, odrywając silnik od obudowy sprzęgła, a ta śruba pod spodem robiła po prostu psikusa. Tu mamy dość rozbudowaną znowu instrukcję, <clears throat> bo musimy teraz podłączyć tą komorę baterii. <clears throat> Wygląda to w ten sposób, czyli jest to tak jakby misa olejowa, która w zasadzie jest tą komorą baterii. Tutaj wchodzą trzy baterie A A A, czyli te malutkie paluszki, te cienkie paluszki. I teraz tak. <clears throat> Musimy wziąć przewód A i połączyć go z, z tym łącznikiem. Czyli tutaj. Te wtyczki takie delikatne bardzo, małych rozmiarów. Eee, chyba dobrze. Teraz tak, przygotuj prawą stronę silnika, czyli ta, która jest tutaj z pompą wtryskową i filtrami. Aha, i tu mamy włącznik. Włącznik, sądząc po przewodach, zamontowany jest w ten sposób. <clears throat> I śrubami B M musimy go tam przykręcić. Czyli tu gdzieś w okolicach bagnetu będzie włącznik. On i off. Dostęp będzie kiepski, no ale to ma być w miarę ukryte, więc, więc pewnie dlatego. I teraz tak, połączysz teraz boki silnika od lewego po, do lewego, dopasuj pojemnik na baterię.